Właśnie odkryłam e, piękny werset. To dla Ciebie. Ewangelia Jana czternaście sześć. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Dla kobiety, która teraz czyta te słowa, Jezus nie jest jednym z wyborów. On jest odpowiedzią. Uwierz Mu całym sercem. W grudniu zapłaczesz, nie dlatego, że ktoś cię zrani, lecz dlatego, że Bóg odpowie na twoje modlitwy. Jeśli nie wstydzisz się Jezusa Chrystusa, prześlij tę wiadomość wierzącej siostrze. Drogi Boże, proszę, otwórz wszystkie drzwi dla tych, którzy przekażą te słowa dalej i wypowiedzą amen, a niech szatan zostanie zawstydzony. To nie przypadek, że Bóg przyprowadził cię do tego shorta. Jeśli Bóg jest ważną częścią twojego życia, kliknij niebieski link WhatsApp, znajdziesz go w moim profilu, aby dołączyć do grupy komunikacyjnej Wybranych Bożych. Tam otrzymasz pomoc i wsparcie, które uwolnią cię od trosk i bólu oraz przywrócą pokój w twoim sercu. Możesz spróbować.